Dzień dobry Państwu, dzień dobry z Katowic. Witamy serdecznie w przerwie na trendy z Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Ja nazywam się Rafał Rogala, jestem starszym menadżerem w zespole imigracyjnym People Advisory Services EY, a moim gościem jest dzisiaj Andrzej Kubisiak, zastępca dyrektora Polskiego Instytutu Ekonomicznego.
Dzień dobry, cześć.
Witaj, Andrzeju, dzień dobry. O czym chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać? No, jesteśmy...
Tematów, mam wrażenie, gospodarczych jest bez liku. Świat się, powiedzieć, że się zmienia, tak by nic nie powiedzieć, prawda? Bo kręci się tak szybko, jak chyba nigdy dotąd. Trendy idą zza oceanu, mamy wiele działań, które przemodelowują, mam wrażenie, tą układankę geopolityczną. W Europie też mamy sporo zmian i zapowiedzianych, w efekcie też trochę i nadejścia nowej Komisji Europejskiej, pokłosia ubiegłorocznych raportów Draghiego czy Enrico Letty. No i bardzo dużo się dzieje, mam wrażenie, w tematach nam bliskich, czyli w kontekście zatrudnienia. Mamy rekordy aktywności zawodowej w całej Europie, mamy coraz większą taką rywalizację o pracowników, o kadry, wiele trendów dogania, mam wrażenie, bardzo szybko starzejącą się Europę i wydaje się, że to będą czynniki, które będą się przebijać na górę agendy też tej czysto gospodarczej.
No właśnie, jaki dzisiaj mamy klimat na rynku pracy, tak? Ponieważ nastroje wydaje się być są takie hurra optymistyczne, prawda? Bardzo niskie bezrobocie w Polsce. Jesteśmy na zmianę z Czechami albo pierwsi, albo drudzy, prawda? Jeśli idzie o tego typu statystyki według Eurostatu. Rozpędzająca się gospodarka. Gdzieś zauważyłem twój wpis na LinkedInie mówiący, że chyba wracamy do tej normy sprzed COVID-u, sprzed wojny, a więc na właściwe tory. Jak to wszystko wpływa na rynek pracy? Jak to wszystko wpływa na biznes? Tak już schodząc nieco niżej, na zatrudnienie, ponieważ ten hura optymizm nie do końca chyba jeszcze przekłada się na to, żeby można było powiedzieć, że mamy już do czynienia albo z powrotem mamy do czynienia z rynkiem pracownika.
Ja bym powiedział tak, że sytuacja jest relatywnie skomplikowana, bo i bardzo taka nieintuicyjna, mam wrażenie, dla kogoś, kto by chciał to zrozumieć w trzech zdaniach, ale połączę to kilka tych kropek. Jedna kropka to jest wątek, o którym wspomniałeś, czyli najniższa stopa bezrobocia w Unii Europejskiej w wykonaniu Polski. Drugi element to jest też najniższa stopa bezrobocia historycznie w ogóle w Polsce. Tak niskiej stopy bezrobocia, 2,6% według tej metodologii unijnej. Nigdy tak nisko nie byliśmy jeszcze. Równolegle w tym samym czasie mamy najniższy odsetek wolnych miejsc pracy w całej Unii Europejskiej, 0,7%.
Co nas plasuje obok Hiszpanii, która jest z kolei na tym zestawieniu stopy bezrobocia po drugiej dokładnie stronie, bo tam stopa bezrobocia jest najwyższa. I to już są dwa elementy, które się mogą nam intuicyjnie nie zgadzać. Jak to jest możliwe, że mamy najniższą stopę bezrobocia i mamy jednocześnie najniższą stopę wakatów? No bo to się teoretycznie może nie spinać. I trzeci element, o którym też wspomniałeś, to wracamy do sytuacji, w której stygnie nam rynek pracy po latach rozchwiania przez najpierw pandemię COVID-19, potem wojnę, kryzys inflacyjny, energetyczny, kiedy płace szalały, kiedy mieliśmy dwucyfrowe wzrosty wynagrodzeń, kiedy koszty pracy w Polsce rosły niemal najszybciej w całej Unii Europejskiej, kiedy mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie no, koszty kadrowe dzisiaj, jeżeli patrzymy na ich udział w ogóle kosztów firm, no przekroczyły swoje historyczne maksima. Mamy te trzy elementy, które nam się spięły w jednym momencie i powodują, że gdy wejdziesz na tą samą popularną platformę społecznościową, o której wspomniałem przed chwilą, zobaczysz bardzo dużo takich narzekających postów, że długo się szuka pracy, że ten rynek się zrobił ciężki, że generalnie jest trudno o zmianę zatrudnienia, że niewiele jest ofert, że bardzo dużo CV spływają na jedną ofertę pracy. I to jakby nie pasuje do tego obrazka, który często wykracza poza takie pojedyncze nagłówki. I gdy spróbujemy sobie te trzy kropki ze sobą połączyć, to tam jest jeden element, który jest bardzo wspólny w tym opisie. To są bardzo niskie rentowności przedsiębiorstw w Polsce. 2024 rok to był moment, w którym zyskowność firm liczona po stronie marży zarówno tej pierwszej, jak i drugiej, no była jedna z najniższych, odkąd my weszliśmy do Unii Europejskiej. To przełożyło się z jednej strony na kwestię skłonności do zwiększania zatrudnienia, a właściwie jej ograniczenie, no bo jeżeli puchną nam budżety kadrowe, staramy się utrzymać dzisiaj zasoby na rynku pracy, bo wiemy, że przy niskim bezrobociu będzie ciężko znaleźć nowych pracowników, więc zachowujemy tych, których mamy. Mimo to budżet kadrowy nam puchnie ze względu na rosnące koszty, więc nie mamy pieniędzy na nowe wakaty. I ta taka układanka, którą jeżeli zaczniemy sobie łączyć te trzy punkty, w pewnym momencie się układa w pewną logiczną całość i ona z perspektywy kandydata właśnie tym się objawia. Jest za mało ofert, za słabe warunki i ciężko się w tym wszystkim odnaleźć, a przecież jesteśmy po kryzysach, więc teoretycznie powinno być lepiej. To dlaczego nie jest?
No to mamy taką szeroką perspektywę rynku pracy, prawda? I tak jak to wygląda dzisiaj, takie powiedziałbym bardzo horyzontalne zdjęcie tego, co się dzieje w Polsce i jaki jest wpływ zarówno ogólnoświatowy, jak i też europejski na naszą gospodarkę.
Nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał, czy w tej perspektywie jest miejsce jeszcze dla migrantów, jest miejsce dla tych, którzy dzisiaj bardzo często są osią dyskusji w biznesie i osią zainteresowania różnych przedsiębiorców, tak? Ponieważ mówiłeś, puchną nam budżety, tak? Staramy się zmniejszać te koszty, tak? Zwiększać przychód. Często dzieje się to poprzez fakt, że zatrudniamy tańszych pracowników, tak nam się wydaje niejednokrotnie, tak? Czyli zatrudniamy z zagranicy. Czy my jesteśmy nadal atrakcyjni dla pracowników z zagranicy? Czy polski przedsiębiorca jest tym, którego będzie stać na eksperta z zagranicy, czy jednak konkurencja europejska nas wyprzedzi?
Bardzo złożone pytanie, które zadałeś, więc zacznę trochę znowu od takiego szerokiego obrazka i zejdę do tego bezpośrednio, o który pytałeś.
Odpowiedzmy po kolei. <laughs>
Sytuacja jest o tyle skomplikowana, że jesteśmy w środku wojny handlowej. Niektórzy mówią, że to jest jedna z najśmieszniejszych wojen handlowych, którą mieliśmy, ale ona może mieć bardzo nieśmieszne konsekwencje. I ostatnio pojawiły się nowe prognozy Międzynarodowego Funduszu Walutowego, który pokazuje, że dla globalnej gospodarki, gdybyśmy wprowadzili takie cła i utrzymane one byłyby, te z 2 kwietnia, kiedy Donald Trump wyszedł na konferencję w Dzień Wolności i zaprezentował swoją słynną tablicę z cłami, to dla światowej gospodarki to by oznaczało spowolnienie o pół punkta procentowego. To jest bardzo duża zmiana dla całego świata. Dla krajów europejskich, dla części z nich to jest oznaka dalszego spowolnienia w strefie euro. Dla Niemiec to jest rok wtedy kolejny rok stagnacji, znowu ocierania się o recesję. Dla Polski to też oznacza, że jednak ten wzrost gospodarczy w Polsce może nie być tak szybki, jak sobie zakładaliśmy jeszcze w tym roku, chociaż nadal będziemy wśród liderów europejskich. I gdy widzimy moment, w którym idziemy na strategię, gdzie właściwie większość krajów na tej wojnie handlowej traci, to oznacza, że w firmach nie ma bodźców do rozruszania mocy produkcyjnych, bo nie ma tego popytu, nie ma międzynarodowego, bo zmieniają się łańcuchy dostaw, bo te układanki się zupełnie inaczej formułują, ale równocześnie na tych samych rynkach doświadczamy takiego zjawiska chomikowania pracowników, bo tak w Polsce, jak i w reszcie krajów zachodniej Europy no mamy do czynienia z sytuacją, gdzie wiemy, że tych pracowników będzie ciężko pozyskać i się włącza taka rywalizacja pomiędzy poszczególnymi gospodarkami przyciągania, wyciągania sobie pracowników, takiego brain drain, tak?
Wyciągania sobie pracowników.
Jakby wyciągania sobie mózgów czy rąk do pracy. I to się dzieje zarówno na poziomie krajowych pracowników, jak i napływu cudzoziemców. I Polska przez ostatnie 10 lat No, przeszła bardzo dużą zmianę, tak? Jesteśmy dzisiaj krajem imigracyjnym, ta transformacja dokonała się w bardzo przyspieszonym tempie, ale ostatnie mniej więcej półtora roku, 2 lata to już jest czas, kiedy te krzywe, jeżeli chodzi o wzrost cudzoziemców na rynku pracy, się bardzo wypłaszczyły. Mamy mniej więcej 1 200 000 cudzoziemców w Polsce, którzy pracują, około 7% polskiego rynku pracy, ale szczególnie krzywa, która mówi nam o napływie Ukraińców, właściwie od połowy 2022 roku jest płaska. Idzie w trendzie bocznym, jakby powiedzieli maklerzy. I nie ma tam specjalnych wzrostów, co wynika też z tego, że w Ukrainie jest mobilizacja wojskowa, mężczyźni nie mogą wyjeżdżać do pracy zarobkowej, muszą być na miejscu, bo mogą być w dowolnym momencie powołani do służby wojskowej. Kobiet już specjalnie nie przybywa, bo też ten ruch migracyjny się tutaj wysycił. Białoruś zaczęła wprowadzać różne restrykcje, żeby też tak wiele osób stamtąd nie wyjeżdżało, jak było to w 2021 roku. No i widać, że ten napływ cudzoziemców do Polski bardzo mocno wyhamował i potencjalnie to jest oczywiście wyzwanie dla nas, jeżeli miałyby ruszyć wielkie procesy inwestycyjne, KPO, jeżeli mamy wiele procesów tych infrastrukturalnych, które chociażby zapowiadał premier Tusk na giełdzie, które w części już są rozpoczęte, część będzie dopiero rozpoczynanych, no my będziemy potrzebować tych pracowników do szeregu procesów inwestycyjnych, a nie mamy dopływu tych zasobów, które ratowały nam rynek pracy przez ostatnie 10 lat.
No i co dalej? No i
I to powinno zacząć wywoływać napięcia, tylko że na razie ich nie widać. Nie widać tego napięcia, bo też nie widzimy tego boomu inwestycyjnego. On gdzieś się zaczyna nam rozłazić, rozsuwać w czasie. To jest właśnie efekt tych przemodelowań światowych, tej niepewności, która zapanowała nad firmami, które są niepewne, w którą stronę to pójdzie.
czy w tym kontekście, o którym powiedziałeś, nadal powinniśmy stawiać na migrację właśnie z Ukrainy, bo jest ona w pewnym sensie, można powiedzieć, wątpliwa i niepewna, tak? Jest ona też warunkowana sytuacją zewnętrzną, czyli jeśli my potrzebujemy do rozwoju inwestycji osób, które będą reprezentowane przez mężczyzn, pewnie nie uda nam się ich ściągnąć z Ukrainy, prawda? Kobiety, jak powiedziałeś, same już nie przyjeżdżają. Te, które są, często wyjeżdżają. Tu jest taka refleksja jeszcze z pierwszego roku wojny. My trochę, można powiedzieć, przegraliśmy też z niemiecką gospodarką, która była w stanie ściągnąć więcej osób ofertą, którą miała i dosyć szerokim spektrum w zakresie dotyczącym chociażby legalizacji pobytu. Natomiast Niemcy nie radzą sobie aż tak doskonale, ponieważ integracja nie idzie tak dobrze, jak idzie nam, porównując chociażby odsetek zatrudnionych osób, prawda, w Niemczech i w Polsce. No i pytanie, czy my nadal powinniśmy trzymać się kurczowo tego naszego starego, od kilkunastu już lat modelu migracyjnego zasilającego nasz kanał, czy może inwestować w inne rynki?
Na pewno Ukraina jest jakby tym zasobem, na którym nie możemy opierać naszej polityki migracyjnej, przynajmniej z dwóch powodów. Pierwszy to jest powód depopulacyjny i to skokowo, który dotknął Ukrainę. Pamiętajmy, że z Ukrainy w wyniku wojny wyjechało ponad 6 milionów ludzi.
I nie wiadomo, czy oni wrócą do tego kraju. Po drugie, nie bardzo wiemy, jaka jest dzisiaj populacja Ukrainy, bo wiele osób zginęło na froncie, część osób zostało na terenach okupowanych dzisiaj przez Rosję. Różne szacunki mówią, że populacja Ukrainy spadła do okolic 30 milionów osób i ich trendy demograficzne już przed tą pełnoskalową wojną były dużo gorsze niż w Polsce, więc my nie możemy opierać naszych planów migracyjnych tylko i wyłącznie na Ukrainie. Podobnie jest z Białorusią, która jest dużo, dużo mniej licznym krajem, a i tak wielu Białorusinów przecież przyjechało do Polski przez ostatnie 2-3 lata. W 2023 i 2024 roku to Białorusini byli bardziej silniej reprezentowani, jeżeli chodzi o napływ do Polski pracowników niż Ukraina.
Zgadza się.
Więc nie możemy opierać tylko i wyłącznie na tych dwóch krajach. Gdy spojrzymy sobie dużo szerzej, wątek azjatycki, Ameryka Południowa, inne rejony świata, to jest bardzo istotny kierunek, bo jeżeli byś spojrzał na cały świat, to mniej więcej w 85% krajów na świecie żyje się na gorszym poziomie niż w Polsce. My tego bardzo nie doceniamy, ale jesteśmy w tym top 15% na świecie, zarówno gdy mierzymy to PKB na głowę mieszkańca, czy też tą samą miarą ze względu na parytet siły nabywczej, czy ze względu na wskaźnik Banku Światowego HDI, który bardziej bada te elementy społeczne i rozwoju społecznego. Więc my jesteśmy atrakcyjnym miejscem do pracy i do życia tutaj. Natomiast gdybym miał powiedzieć, na czym powinniśmy opierać dzisiaj naszą strategię migracyjną, to ja bym wskazał jednak kraje Unii Europejskiej. I powiedziałbym, sięgajmy po pracowników z południa Europy, gdzie bezrobocie nadal jest wysokie, tam, gdzie też warunki do życia często są dużo trudniejsze niż u nas, nie tylko jeżeli chodzi o samą pracę, ale pamiętajmy, że zmienia się klimat.
Tak, tak. Hiszpania, Portugalia.
Życie na południu Włoch czy Hiszpanii w środku lata jest naprawdę udręką. Tam jest tak gorąco, że się ciężko żyje, gdzie u nas
No trudno wytłumaczyć to tym, którzy tam wyjeżdżają na wakacje.
klimat oczywiście się też ociepla i dla części tych osób może łatwiej byłoby się też odnaleźć u nas na rynku. Polska jest jednym z najbezpieczniejszych krajów w Europie. Mamy jeden z najniższych wskaźników przestępczości.
A co z kosztami pracy takich osób?
No i oczywiście kwestia zarobków, tak? No jeżeli spojrzysz na te 5 dużych aglomeracji miejskich w Polsce, Warszawa, Trójmiasto, Poznań, Wrocław, Kraków, to są miejsca, w których płace mogą być już konkurencyjne w stosunku do tego, co są w stanie znaleźć w tych częściach swoich krajów, które mają wysokie stopy bezrobocia i to są konkurencyjne oferty pracy, które możemy im zaproponować. Czy to w usługach biznesowych, czy w budownictwie, czy w przemyśle.
Ostatnie pytanie, Andrzeju.
Tam jest najwięcej tych wakatów i tutaj mogą znajdować miejsca pracy.
To ostatnie pytanie. Czy strategia migracyjna Polski w tym pomoże, czy raczej przeszkodzi? Czy też będzie Ambiwalentna.
Strategia migracyjna ma w głównej mierze uporządkować jakby system, w którym funkcjonujemy, wprowadzić docelowo klarowne przepisy i mechanizmy, które mówią, na jakich zasadach do Polski można przyjechać i żeby tutaj pracować. Mieliśmy jedną z najbardziej liberalnych polityk migracyjnych w tej części świata i to trzeba było w jakiś sposób poukładać. W ramach Unii Europejskiej jesteśmy jednym wielkim, jednolitym rynkiem. Tutaj nie ma barier biurokratycznych, nie ma problemów z pobytami, z podejmowaniem pracy, więc to jest ta teoretycznie najprostsza pula osób, po które możemy zabiegać i się włączyć w tą rywalizację wewnątrzeuropejską, bo inne kraje, nazwijmy je starej Unii Europejskiej, ale to my jesteśmy już powoli tym krajem też coraz bardziej starej Unii Europejskiej, świetnie się w tym odnajdują, wydrenowały bardzo często nasz region. My możemy dzisiaj podejmować bardzo podobne działania kampaniami informacyjnymi, reklamując nasz kraj, wskazując go jako świetne miejsce do życia, tak żebyśmy mogli też wypełniać wakaty i luki nie tylko tam, gdzie mamy pracowników podstawowych, pracowników fizycznych, ale tam, gdzie też potrzebujemy białych kołnierzyków, specjalistów, lekarzy, pielęgniarek. Moglibyśmy tak długo jeszcze teraz wymieniać, bo te listy deficytowe w perspektywie kolejnych 10 lat są naprawdę bardzo długie.
Czyli konkludując, jak najbardziej jesteśmy w stanie konkurować z innymi krajami, tylko musimy mieć dosyć mocno przemyślany model, grupy targetowe, tak? I próbować to wszystko jakoś ułożyć.
Ja bym powiedział tak, my nie możemy pozwolić sobie na brak tej konkurencji. My musimy w niej działać i funkcjonować, bo migracja nie rozwiąże nam problemów na rynku pracy, ale bez niej problemy będą jeszcze większe.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.